Troszeczkę zmienił i zmieniać pewnie będzie, także trzeba być gotowym na wszystko. Poproszę sekwencję.
Ready, set, go.
Pierwsza hopka zaliczona, tunel zaliczony, trzecia hopka zaliczona. I mamy chwyt w dalszej strefie.
forty-five seconds.
Bliższa hopka zaliczona, tunel zaliczony, trzecia hopka zaliczona. I mamy chwyt w dalszej strefie. Hopka zaliczona, tunel zaliczony, trzecia hopka zaliczona.
thirty seconds.
Bez chwytu. Hopka, tunel, hopka.
fifteen seconds.
Mamy chwyt w dalszej strefie.
ten, five, four, three, two, one, time.
Mamy hopkę, tunel, wrzucaj hopkę. I chwyt w dalszej strefie, brawo. Słuchajcie, od razu muszę Wam wyjaśnić, że ten, to odliczanie końcowe mówi o tym, jakie ruchy zawodnik może